W pierwszym dniu po szabacie, kiedy zebraliśmy się na łamanie chleba, Paweł, który nazajutrz zamierzał odjechać, przemawiał do braci i przedłużył mowę aż do północy. Wiele lamp paliło się w górnej sali, gdzie byliśmy zebrani. Pewien młodzieniec imieniem Eutych siedział na oknie pogrążony w głębokim śnie. Kiedy Paweł przedłużył przemówienie, ten zmożony snem spadł z trzeciego piętra na dół. Podniesiono go martwego. Paweł szedł na dół, przypadł do niego i wziął go w ramiona. Nie trwóżcie się, powiedział, bo on żyje. I wszedł na górę, łamał chleb i spożywał, a mówił jeszcze długo, bo aż do świtu. Potem wyruszył w drogę, a chłopca obecni tam odprowadzili żywego i doznali niemałej radości. My zaś, wsiadłszy wcześniej na okręt, popłynęliśmy do Assos, skąd mieliśmy zabrać Pawła, bo tak zarządził, chcąc iść pieszo. Chwała Panu.
Znamy bardzo dobrze ten fragment z Dziejów Apostolskich. To wydarzenie, ten cud w Troadzie. Wielokrotnie rozważaliśmy to słowo, ale jeśli dzisiaj otrzymujemy je, to pochylmy się jeszcze raz. Można by spojrzeć i inaczej, tak jakby powiedzmy ktoś spojrzał na to, nie mając jakiegoś głębszego doświadczenia duchowego, mógłby pomyśleć, no nic przecież takiego tu się nie, nie zdarzyło, w czym by zawinił ten młodzieniec, bo przecież był młody. Tak Paweł tak długo mówił, tak długo przemawiał, że on po prostu zasnął, ten Eutych. No zasnął, a że siedział na oknie, no to, to spadł zmożony snem. Można powiedzieć, że ktoś by mógł się tutaj doszukiwać jakiegoś usprawiedliwienia, że młody, że niedoświadczony, a była noc, a ten Paweł tak długo mówił i on po prostu spadł.
Ale dobrze wiemy, że to jest tylko takie powierzchowne spojrzenie, bo w tym wydarzeniu <clears throat> kryje się bardzo głęboka treść duchowa. Bardzo głęboka treść duchowa. I wiemy, że ten Eutych, on znajduje się właśnie, <clears throat> trudno powiedzieć dlaczego, na tym oknie. I jest pogrążony, jakby, jest jakby na pograniczu, bo cała sala jest oświetlona, wszyscy są na sali, a on nagle znajduje się na tym oknie. Na tym oknie, które graniczą z tą ciemnością, która jest za oknem. I wiemy dobrze, że <clears throat> i w naszych czasach jest bardzo dużo takich osób, które żyją albo na pograniczu światła i ciemności, albo wręcz są pogrążeni właśnie w tej ciemności, w tej nocy. Jedni w nocy grzechu, inni w nocy niewiary, w nocy jakiejś niewiedzy, a czasem w nocy takiego zauroczenia tylko tym, co doczesne, co wydaje się, że to nie jest aż takie szkodliwe. A jednak każda z tych sytuacji może skończyć się tak samo jak dla Eutycha to przebywanie na tym, na tym oknie. Że można spaść i można stracić życie. Ten Eutych miał niebywałe szczęście, że akurat przemawiał Paweł, który, jak wiemy, czynił też wielkie cuda. I tutaj w tej, w tej sytuacji, kiedy dowiedział się, zszedł na dół i właśnie wziął go w ramiona i zostało mu przywrócone życie mocą Bożą. I też w wymiarze duchowym można powiedzieć, że każdy człowiek, niezależnie dlaczego znalazł się w tych ciemnościach, ma szansę znaleźć się w ramionach Boga, tak jak Eutych w ramionach Pawła. W ramionach Boga, który przywraca życie człowiekowi, to prawdziwe życie, życie duchowe. Życie duchowe to jest życie z Bogiem, bo po to Bóg nas stworzył. Stworzył nas dla siebie, do, do miłości, do tej relacji miłości, która sprawia, że żyjemy w pełnym świetle, że chodzimy w prawdzie, a bez Niego jesteśmy narażeni na zwodzenie. Jesteśmy narażeni na pogrążenie się w ciemnościach.
I to jest takie życie bardzo ryzykowne. Życie ryzykowne, bo ryzykujemy utratą wieczności. Bo wieczność to nic innego niż bycie z Bogiem na zawsze. Bycie z Nim i w Nim, tak jak powiedział święty Paweł, w Nim żyjemy, poruszamy się, jesteśmy. I kto tego doświadczy już za życia, to wie, że później przez śmierć, przez bramę śmierci przechodzi w inną rzeczywistość, ale tak samo po to, by żyć w Bogu. I to daje taką wielką odwagę i ufność, żeby iść niezależnie właśnie od okoliczności i pełnić wolę Bożą, pełnić ją z radością, pełnić ją wytrwale, po to, by potem przejść przez właśnie bramę śmierci i rozpocząć nowy rozdział swego życia, życia w pełni w Bogu i z Nim, kiedy ujrzymy Go takim, jakim jest, twarzą w twarz. Chwała Panu.